Możemy się zdziwić, dlaczego Jezus zarzucał uczniom brak wiary, skoro każdy by się przestraszył burzy na morzu, przebywając w jakiejś niewielkiej łodzi. Tak jakby domyślał się, był pewien, że powinni mieć taką wiarę po tym wszystkim, co z nim przeżyli, co zobaczyli, czego doświadczyli. Burza jednak ujawniła powierzchowność zaufania do Jezusa. I to jest bardzo charakterystyczne. Brak wiary daje o sobie znać w nadmiernym lęku o siebie. Kiedy nie ma się zaufania do troski Jezusa, jakby się nie dowierza w to, że Jezus ma troskę o mnie, kiedy się nie dowierza w potęgę Jezusa, człowiek próbuje sam sobie dać radę no, z życiem, licząc na swoje własne, znikome siły. Pomyślcie, czy tak właśnie nie jest z nami. Skąd taki lęk we mnie? Ano właśnie stąd, z niedostatku wiary. Lęk, a nawet powiem więcej, przerażenie, mogą jednak stać się idealnym środowiskiem dla wzmocnienia wiary. Gdy tak się nie dzieje, gdy tak nie jest, gdy nie zawierzamy Jezusowi, nawet w przerażeniu, to ono staje się nie do uniesienia, bo już nawet lęk jest nie do zniesienia. Przerażenie, taki rozdęty lęk staje się takim balastem, który uniemożliwia wędrówkę, życie. I boimy się, że to nas zatopi, że pójdziemy na dno z tym naszym przerażeniem życiowym, więc się od tego przerażenia po prostu odcinamy. Ono idzie na dno, staje się przepastnym cieniem, jeziorem, otchłanią, przepaścią, w którym tonie również legion naszych grzechów, nie tylko on. Zaraz po tej burzy Jezus dopływa do brzegu razem z uczniami w tej swojej łodzi i przybija w pobliżu miejscowości Geraza. Naprzeciw niego i uczniów wybiega opętany, który ukrywał się w krainie cieni, na cmentarzu, pośród zmarłych. Nie mogąc już wytrzymać ze swoim lękiem, znowu lęk, nie mogąc wytrzymać swojego lęku, przerażał innych. Jezus go zegorcyzmował. Pamiętacie, że wyszedł z niego demon, który nosił imię Legion. Nieczysty duch wszedł w świnie, w trzodę liczącą cztery tysiące wieprzy i wszystko ruszyło prosto na dno jeziora. W samo dno cienia, mroku. Pasterze z tego miasteczka, widząc nie tylko uwolnionego, opętanego, ale nade wszystko zagrożenie utraty reszty świńskich stad, uprosili Jezusa, aby odszedł z ich granic. Woleli stracić z oczu Jezusa, niż stracić na zawsze swoje świnie.
Gerazyjczycy, ci mieszkańcy tego miasta, widząc perspektywę utraty świń, pieniące się jezioro jeszcze po zatopionych zwierzętach, patrzyli przerażonymi oczami też na Jezusa, na Boga. Pomyślcie, co to za wymowny obraz. Dno jeziora, cztery tysiące świń na dnie. Taki, taka wymowna metafora przenośnie naszego sumienia, wnętrza, podświadomości, tego wszystkiego, co mroczne w nas. Naszych sekretów, naszej skrytości też. To i to wszystkiego tego, co nie tylko chcemy, żeby inni o nas się nie dowiedzieli, ale również to wszystko, czego my sami o sobie nie chcemy wiedzieć. To jest najbardziej przerażające. Gdy człowiek staje w obliczu utraty nie tylko swych świństewek, ale co najgorsze spojrzenia na dno swego sumienia, na dno swych uczuć, na dno wszystkiego, co jest w nim skryte. Bo nie tylko chodzi o grzechy, lecz także o przykre wspomnienia. Jeszcze trudniejsze uczucia. Gdy nie chcemy już odczuwać tego lęku, to wszystko przeobraża się w jakieś monstrualne kształty, to podobieństwo świni, która idzie na dno, leży tam jakiś czas, później rozdyma się, gnije, rozkłada się, staje się czymś strasznym. Wiele rzeczy, które topimy w sobie, w swoim sumieniu, w swojej podświadomości, w swoich głębinach, jeśli nie jest oddawane Bogu, rozkłada się w nas i również nas rozkłada. Nie wiemy, jak bardzo lęk o siebie nie tylko w tym najistotniejszym wymiarze wiąże nas. Można nawet zaryzykować hipotezę, że to właśnie lęk, ów lęk wywołuje burzę wokół nas. Ten lęk, który w sobie gdzieś tam nosimy. To chyba z jego powodu wokół nas dzieją się również rzeczy nie do opanowania. Bo kiedy człowiek jest przesiąknięty lękiem, który wcisnął w siebie, odciął się od niego, to jednak mimo wszystko emanuje nim. Jest radioaktywny od lęku. To powoduje, że środowisko źle reaguje na niego. Sytuacja jest wtedy bardzo trudna. Jezus uciszył burzę. Wracam jeszcze raz do obrazu Jezusa w łodzi. Ale też wprowadził głęboko, powiedziałbym, do dna tą ciszę, bo jest powiedziane dzisiaj w Ewangelii, że nastała głęboka cisza, a więc niepowierzchowna. Wprowadził tą ciszę w ich wnętrza i jednocześnie na zewnątrz. Ustał lęk, pogłębiła się wiara, ale gdy nie wchodzimy w pogłębienie wiary, przerażenie może przejąć nad nami kontrolę. I to stanie się nie do wytrzymania, więc odcinamy się od tego wszystkiego, co budzi przerażenie, bo nie jesteśmy nauczeni oddawać swoje lęki Bogu. Jesteśmy nauczeni radzić sobie ze wszystkim sami. Bo mamy obraz Boga, który jest bezradny. Albo taki obraz Boga, który się specjalnie nami nie interesuje, tylko śpi w jakichś pierzastych chmurach, jakichś kołdrach kumulusów.
I On się nami po prostu nie interesuje. Ta Ewangelia pokazuje coś zupełnie innego. Ale człowiek jest właśnie taki, jak dzisiaj to pokazuje Ewangelia. Jezus na końcu, na rufie, śpi, co prawda przy sterze oficjalnie, ale żaglami i wiosłami operują apostołowie. I tak jest w moim życiu, czy w twoim. Jezus jest oficjalnie jakimś kapitanem, sternikiem, ale już dawno zasnął, bo nie za bardzo się nim nie interesujemy. Nic mu nie oddajemy w jego ręce. Sami próbujemy ze wszystkim sobie radzić. Wtedy powstaje lęk, bo człowiek jednak nie ma takiej pewności jak Bóg. Nie ma takich możliwości jak Bóg, żeby sobie ze wszystkim poradzić. To my jesteśmy bezradni, nie Pan Bóg. Czy odczuwasz nieustannie napięcie lękowe? Czy przesadnie lękasz się o życie, o swoje zdrowie, o siebie, o bliskich, o wygląd, jak cię inni widzą? Lękasz się o utrzymanie, boisz się utracić twarz i tego, co inni o tobie mogą powiedzieć? A może wartości swojej pozycji pośród innych? Może boisz się choroby, kalectwa, nędzy, starości? Boisz się kogoś kochać, albo boisz się, że ktoś cię pokocha? A może boisz się, że nikt cię nie pokocha i nikt ciebie nie potrzebuje? Boisz się krytyki, panicznie nie znosisz pochwał. Boisz się przyszłości, albo że ktoś odkryje, jaki jesteś naprawdę. Boisz się odzywać, albo boisz się, że nikt cię nie dopuści do głosu. Boisz się, że stracisz swoje grzechy, swoje nałogi, albo że one wyjdą na jaw i wszystko zostanie zdemaskowane. Może lękasz się konsekwencji też swoich grzechów, czasu zapłaty za swoje winy. Albo boisz się, że depczesz miłosierdzie Boga i lekceważysz je. Lista tych lęków jest przeogromna. Ale zauważcie, jak kiedy czytam te lęki, omówię te lęki teraz, to nagle człowiek mówi, o tak, to jest moje, to jest moje. Ale gdybyśmy nie przeczytali sobie teraz tutaj wieczorem o tym, to byśmy nawet nie wiedzieli, że się boimy. A przecież jesteśmy tylko, przede wszystkim jesteśmy kompozycją lęków. Dlaczego? Bo Jemu nic nie powierzamy. Tyle jest w tobie lęku, ile sam próbujesz zrobić ze swoim życiem. Tyle jest w tobie wiary, ile oddajesz Bogu to, co nosisz na swoich barkach. I jeśli te wszystkie lęki mam w sobie i widzę, że one są zbyt ciężkie dla mnie, to większość z nas robi coś takiego. Do dna. Spycha to do środka. Odcina się od tego, próbuje tego nie czuć. A ponieważ trudno tego nie czuć, no to coś trzeba zrobić. Co? Uśmierzyć ten lęk. Zapomnieć o nim. O właśnie, iść na koncert, upić się, wejść w seks, najeść się, oglądać pięć y, filmów w ciągu jednej nocy. Cokolwiek, byleby tylko nie czuć.
Ile tak można? Rok, dwa, pięć, dziesięć, piętnaście. W końcu te lęki wybuchną, jak to stado wieprzów. Wtedy będzie katastrofa, burza. Wszystko to, co ukrywamy w sobie i co nie oddajemy Bogu, staje się ciemnością, cieniem. A kto jest księciem ciemności? Demon. Wszystko to, co nie oddaję Jezusowi, a zatrzymam w sobie, co ukryję w sobie, co wyprę w sobie, zaprzeczę temu, do tego wszystkiego ma dostęp demon. I dlatego zaraz po opisie o, o tej burzy jest mowa o tym opętanym, który tak się już utożsamił ze swoimi lękami, że aż się go inni bali. I wtedy człowiek ucieka od innych, tak jak ten opętany, zamyka się w jakimś grobie, w pokoju, w mieszkaniu, boi się wyjść, boi się, że ktoś do niego przyjdzie, boi się, że ktoś do niego zatelefonuje, boi się, że nie zatelefonuje i wszystkiego się wtedy już boi. Jeszcze bardziej ucieka od siebie, od innych, od Boga. Byleby tylko nie odczuwać czego? Nieznośnego lęku. Dlaczego? Bo nie ma wiary w to, że Bóg może przejąć jego życie i może dobrze je poprowadzić, całą tą żeglugę, aż do brzegu. Ludzie wtedy piją, by tego nie czuć, uciekają w pornografię, w obżarstwo, w seks, w narkotyki, w zależności emocjonalne, jakiekolwiek zresztą. Opętanie. Zauważcie, Jezus swoim uczniom nie pozwolił być powierzchownymi. Nie pozwolił im niczego ukryć przed sobą. Niczego ukryć w sobie. Nie mogli się niczego bać. I tak powoli stawali się przy nim nieustraszeni. W końcu przestali się bać nawet śmierci. Ale najpierw przestali się bać burz. Nawet jezioro i wicher były mu posłuszne. Nawet tajfun moich i twoich lęków i ocean twoich grzechów, czy strasznych myśli, wspomnień, może tylko on opanować. Człowiek sam siebie nie opanuje, już nie mówiąc o tym, żeby opanował coś dookoła niego. Tak jesteśmy dziwnie stworzeni, że sami ze sobą sobie nie dajemy rady. Potrzebujemy Boga. On tylko może opanować wszystko i uczynić takimi, by już nas to wszystko nie przerażało. Ciekawe, Jezus nigdy nie uwalniał prośbami. I od lęków, i kiedy od chorób, a na pewno zawsze od zniewoleń demonicznych. Nigdy nie było tak, by powiedział: proszę cię uprzejmie, demonie, racz wyjdź z niego. Zawsze wydawał Jezus rozkaz, zarówno wobec żywiołów, jak i demonów, niekiedy nawet wobec chorób. Dlaczego?
Wobec mrocznych sił nie był uprzejmy, choć był delikatny wobec tych, którzy byli ofiarami tychże mrocznych sił. Tylko Jezus może wszystko w tobie i we mnie wyciszyć, bo spójrz głęboko w siebie, ile tam jest lęków, z których nie chcesz sobie zdawać sprawy. Ale im bardziej nie chcesz sobie zdawać z nich sprawy, tym bardziej one są niebezpieczne. Więc może lepiej na tej modlitwie wydobyć z siebie to, czego naprawdę się boisz i powierzyć to Bogu, zanim przyjdzie burza albo zanim przyjdzie cmentarz. On ma moc. On mówi, milcz i ucisz się. W jednej chwili wszystko ustało. Czy ja mam taką wiarę w to, że wszystko ustanie w jednej chwili, jeśli Mu oddam to, co mnie od lat męczy, przeraża, straszy, doprowadza do lęku? On wie, jak tego bardzo pragniesz, jak bardzo pragniesz już przestać się bać. Czynisz wiele wysiłku, wiosłujesz i rozstawiasz żagle i ciągle nic, tylko przerażenie i przerażenie. Dlaczego? Czy Bóg nie chce cię wysłuchać? Chce. Tylko my sami tym wszystkim wiosłujemy. Mówimy, nic cię to nie obchodzi, że giniemy, ale trzymamy żagle i trzymamy wiosła. On śpi przy sterze. Ale czy dlatego, że się nie interesuje nami? Trzeba najpierw Jemu, albo właściwie sobie najpierw uświadomić, czego ja się boję. Do siebie samego dopuścić swój lęk, by móc Jemu to oddać. A wtedy On rozkaże twoim lękom, twojemu przerażeniu i temu wszystkiemu, co cię paraliżuje, i powie, milcz, ucisz się. Skieruje te słowa do wszystkiego, czego się boisz, do wspomnień, które cię dręczą, uczuć, które już są jak rdza w twojej duszy, przewidywaniom, które cię trwożą, sytuacjom, które cię paraliżują, pokusom, które atakują, nałogom, które wiążą i wreszcie demonom, które żerują na tobie. Potrzebujemy Jego rozkazu. Potrzebujemy rozkazu Twojego, Jezu Chryste, jak gromu z jasnego nieba, jak błyskawicy, która w jednej chwili pokazuje świat, który dotychczas był w ciemności. Jak błyskawicy, która rozprawi się z naszymi wrogami. Brat mojego dziadka, który walczył w czasie drugiej wojny światowej w armii generała Maczka, opowiadał mi, że najstraszniejsze chwile przeżył we Francji pod Chambois, Falaise, kiedy Niemcy ich okrążyli i przez wiele godzin musiał przebywać w takim jakimś okopie, w ziemi, jak w grobie. Ziemia się trzęsła zupełnie jakby jakiś żywioł od pocisków. I wtedy mówi, że najgorsza chwila była to czekanie, co się stanie. Bo wyobraźnia mu nasuwała najstraszniejsze jakieś obrazy.
Pełna lęku, podsuwała jakieś dramatyczne scenariusze, zwątpienie w zwycięstwo. Oczywiście widział śmierć i strasznie się bał. Strach oczywiście ma duże oczy. Paraliżowała, paraliżowała go to stagnacja, leżąc w tej ziemi. Ale gdy dowódca wydał rozkaz do ataku, z tchórza stał się bohaterem. W jednej chwili. Ten rozkaz mu pomógł. Rozkaz Jezusa. Kiedy rozmyślamy o cudach Jezusa, często zauważamy, że Jezus używał rozkazu. Rozkazu przez słowo, szczególnie jeśli chodziło o opętanie. Czy było to rzeczywiste opętanie demoniczne, czy jakieś schorzenie psychiczne, czy też miks jednego i drugiego, Jezus wydawał rozkaz i wszystko mijało. Są słowa w Biblii, które przerażają samo przerażenie. Słowa Boga. Słowa rozkazy, które uderzają w nasze kajdany, w naszą małoduszność, zamknięcie, paraliż, więzy, wreszcie w same demony, które nami próbują manipulować. I wiecie, od wieków, jak się śledzi literaturę duchowości, to wszyscy autorzy duchowości na to wskazują. Jezus nie tylko sam wydawał rozkazy uwolnienia, ale też udzielił tej władzy swym uczniom, a więc i nam. Tobie też udzielił tej władzy, bo jesteś chrześcijaninem. Byś używał władzy wobec swoich wrogich sił. Czy będzie to pokusa, czy będzie to zniewolenie, czy obsesja, opętanie, przerażenie, lęk. Jedno jest rozwiązanie. Słowo. Rozkaz w imieniu Jezusa Chrystusa. Taki piorun słowa. Przypomnę chociażby Ewagriusza z Pontu czy Ignacego z Loyola. Oni jednakowo uwydatniają tę prawdę. Chrześcijanin nie musi się bać złych duchów. Nie musi się bać przyszłości, nie musi się bać swoich uczuć, nie musi się bać swoich wspomnień, nie musi się bać innych ludzi. Dlaczego? To złe duchy drżą przed imieniem Jezus, a nie Jezus drży przed imieniem demona. To złe duchy drżą przed imieniem Jezusa Chrystusa, które w sobie nosisz od początku chrztu, tylko może nie wiesz, jaką potęgę masz wewnątrz siebie, jaki najostrzejszy miecz masz gdzieś tam za plecami i nawet nie wiesz, jaką błyskawicę masz w ręku, jaki piorun. Używaj władzy, którą ci dał Jezus, nie daj sobie zasugerować lęku, nie daj sobie wmówić, że imię Jezus jest słabsze od strąconych demonów, albo że imię Jezus nie poradzi sobie ze swoimi problemami finansowymi, seksualnymi, gastronomicznymi, kulinarnymi, nie wiem, rodzinnymi, czy z twoją samotnością. Czy Bóg jest aż tak słaby, żeby za Niego tyrać w naszym życiu?
Musimy sobie uświadomić dzisiaj przy okazji tej burzy, która w jednej chwili zamieniła się w głęboką ciszę, że two, moje i twoje powodzenie w walce z tym, czego się boimy, jest ściśle uzależnione od, od decyzji, którą możemy podjąć teraz po prostu. Teraz Jezus mówi ci, uwierz, że moje imię jest potęgą niczym miecz. I że wobec tego wszystkiego, co cię paraliżuje lękiem, możesz okazać zdecydowany opór i to opór zwycięski. Sprzeciw wobec pokusy, sprzeciw wobec podszeptu, wobec planu, który rodzi się w sercu, gdzieś w wyobraźni, już w zalążku. Wobec kuszenia do pogardy, wobec kuszenia do złości, nieczystości, chciwości, obmowy, pijaństwa, cudzołóstwa, kradzieży. Nie, mu, nie, nie mam na myśli tylko samych grzechów. Jak to uczynić? Biblijnym słowem, które otworzysz w Księdze Świętej, cytatem z pamięci z Biblii, albo nawet jeśli nie znasz tak dobrze Słowa Bożego, słowami takimi prostymi: w imię Jezusa Chrystusa odejdź ode mnie, duchu pychy. Albo w imię Jezusa Chrystusa odejdź ode mnie, duchu lęku. Wszystko możesz tym imieniem odrzucić od siebie. Trzeba tylko jednej rzeczy, wiary, że naprawdę Bóg jest Bogiem. Możesz powiedzieć nawet dosadniej, jeśli zło ciebie naprawdę niszczy. Możesz powiedzieć, wynoś się, precz w imię Jezusa Chrystusa, temu, co cię niszczy. Bo Bóg udzielił ci takiej władzy. On udzielił tej władzy apostołom, a więc i nam. Starożytni nazywali taki sprzeciw kontra agere, przeciw uczynić, albo antiresis. Sprzeciwić się złu, które ciebie niszczy, które ci wmawia, że jesteś słaby i że Bóg ci nie pomoże. To jest kłamliwa propaganda sił ciemności. Z całą pewnością nie ma co się bać, bo imię Jezusa jest niezwyciężone. Popatrzcie jeszcze raz na tą burzę. Szalejąca burza. Jezus staje i mówi, milcz, ucisz się. W jednej chwili wszystko ustało. Bajka czy prawda? Jeśli to jest bajka, jesteśmy niewierzącymi. Jeśli to jest prawda, jesteśmy wierzącymi. Zły duch ucieka, gdy wydajesz rozkaz z odwagą i wiarą. I przeciwnie, atakuje, naciera, gdy widzi, że nie jesteś pewien potęgi imienia Bożego. A ta niepewność to już lęk. A lęk to brak wiary Jezusowi. Brak zaufania do Niego. To znaczy, że nie uważasz, że On jest Bogiem, który jest wszechmogący, tylko może trochę mogący. A On jest wszechmogący. Jeśli nie masz jeszcze takiej pewności, pomódl się w takiej chwili Najświętszej Matki albo do świętego Michała Archanioła i wydaj śmiało taki rozkaz temu wszystkiemu, co ciebie niszczy i przygniata.
Co mi się tutaj jeszcze nasuwa? Taki obraz. W Biblii nie ma tego obrazu. Nie ma obrazu w Biblii samuraja na przykład. Ale treść kojarzy mi się właśnie z nimi. Dlaczego? Bo rozkaz w imię Jezusa jest jak cięcie mieczem, jak cięcie mieczem samuraja. Niektórym udaje się w jednym rozkazie w imię Jezusa odnieść triumf raz na zawsze nad swoimi lękami, swoimi pokusami, swoimi grzechami, zniewoleniami. Tak. Innym dopiero po wielu jakichś ćwiczeniach, jakimś treningu, modlitwach, zmaganiach, po wielu takich rozkazach w imię Jezusa daje się wreszcie przezwyciężyć. Ale nie bez przypadku powiedziałem o tym samuraju, bo samuraj nosił co prawda dwa miecze, ale według jego sztuk walki, jego ambicją tego wojownika było w jednym pchnięciu, w jednym uderzeniu miecza powalić wroga. To był szczyt jego umiejętności. Wtedy uważał się za rzeczywistego wojownika. I to jest nam potrzebne. Jednym cięciem powalić wroga. Tak silną wiarą, jakby to był piorun, jakby to był miecz samuraja. Zdobyć się na taką wiarę, że pomyślisz sobie, Bóg może sobie od razu z tym poradzić, tylko go wzywam na pomoc. A może ja latami już męczę się z tym, zmagam się i ciągle upadam, ciągle się czuję sparaliżowany, zniszczony, przelękniony. A może jedna modlitwa jak błysk miecza, jak błysk piorunu. Jezus chce również, byś nabrał wprawy, czy nabrała wprawy i w końcu by ci się udało odrzucać wrogów jednym uderzeniem. Jednym uderzeniem miecza, czyli jednym rozkazem w imieniu Jezusa. Musisz pamiętać, że jest tylko jeden słaby punkt w tym wszystkim. To jest właśnie to wszystko, co jest w twoim cieniu. Wspomniane wspomnienia jakieś złe, krzywdy, wyrzuty sumienia nieuregulowane, nie do końca wyjaśnione, może trudne uczucia, jakieś nierozpoznane schematy zachowawcze, fałszywe przekonania. To wszystko może prowadzić ostatecznie do uzależnień i do uzależnień, które stają się polem do manipulacji przez demonów. Wszystko, co ukryjesz przed Bogiem, nie tylko grzechy, ale również krzywdy. Nie tylko krzywdy, ale również twoje uczucia. Do wszystkiego powinien mieć Pan Jezus dostęp, aby nie było nic, do czego ma dostęp demon. Bo wszystko to, co jest nieoddane Bogu, staje się własnością demona. Nie ma jakiejś szarej strefy. To jest jeden słaby punkt. Jeśli tam coś jest nieoddane Bogu, będzie ci trudno. Zacznij od najciemniejszej strony, kiedy chcesz dążyć do światłości. Kto chce żyć w Chrystusie w pełni, bez lęku, bez paraliżu i gromić swoich wrogów duszy, powinien zacząć od swojego cienia, od tego, co w nim jest najmroczniejsze, czego się najbardziej boi, co najbardziej spycha do wnętrza. To trzeba wydobyć. Pomocna oczywiście jest do tego modlitwa czy adoracja, ale zwykle ludzie, którzy coś bardzo głęboko ukrywają, nie są w stanie wytrzymać na modlitwie bardzo długo, nie są w stanie być w ciszy, a już nie daj Boże adoracja.
Być z Najświętszym Sakramentem. Nosi ich wtedy. Boją się, że wyjdzie coś na zewnątrz. Ale to coś jest niebezpieczne, bo jak nie wyjdzie na zewnątrz przed Bogiem, stanie się szczeliną, przez którą wejdzie zły duch. Zapewne nieraz doświadczyliście też tego, że zanim popełniliście jakiś straszny czyn, podły lub grzech, to wcześniej on w umyśle nakreślał się w wyobraźni jako jakiś projekt, szkic, taki jakiś banalny może nawet plan. I dopiero później, po jakichś dwóch, pięciu godzinach, nawet po kilku dniach, wdrażaliście to dziwnie w życie, mechanicznie, automatycznie. Bo nie zdemaskowaliśmy tego przed Panem. Uznaliśmy, że to tylko myśl. Myśli też należą do Pana. Jeśli coś ci się podsuwa złego nawet w myśli, oddaj to Panu. Już wtedy wyjmij miecz rozkazu Jezusa. Już wtedy powiedz, precz, nie chcę takiego planu. Nie czekaj, aż będzie grzech metr przed tobą. Wystarczy, że już plan jest. Nie wiesz, od kogo to pochodzi. Czy z ciebie wyszło to, czy od szatana. Masz taki pomysł, a może by tak zrobić? Nie, tak nie zrobię. Wtedy przeciwnik jest najsłabszy, kiedy on dociera do naszej wyobraźni, przedstawia nam projekty. Wtedy możemy naj, ten, uczynić ten jeden cios, który jest śmiertelny dla naszego wroga. I nie ma wtedy problemu, nie ma wtedy kłopotu. Na modlitwie niektóre osoby, albo właśnie na mszy, przy Komunii Świętej, dziwnym rzeczem, zbiegiem, nagle czują, że mają sobie takie głupie pomysły, albo bluźniercze nawet, albo może świętokradzkie, albo jakieś nieczyste, złowieszcze. Tak, dlaczego na modlitwie? Bo na modlitwie Jezus pozwala ci wydobyć to, co jest najbardziej głęboko w tobie. Z dna wydobywa. Chciałbym powiedzieć te wszystkie świństwa. A my to jeszcze bardziej topimy, bo się wstydzimy go. On mówi, nie, właśnie oddaj mi to. Wtedy oddaj mu to. A jeśli jeszcze natrętnie to do ciebie przychodzi, użyj miecza. W imię Jezusa Chrystusa odejdź ode mnie. Bracia i siostry, musimy wierzyć w to, że to, co dzisiaj czytaliśmy w Ewangelii, naprawdę miało miejsce. Naprawdę w jednej chwili mogą ustać twoje lęki i twoje kłopoty. Jeśli masz mocną wiarę w to, że imię Jezus Chrystus jest najpotężniejsze i nie ma takiej potęgi na świecie, jak to imię. I Bóg chce, żebyśmy używali tego imienia. Nie wtedy, kiedy nam wyleci talerz z ręki, powiemy, o Jezu, albo co, zawadzimy się o schody, powiemy, o mój Boże. Wtedy nie. Tylko wtedy, kiedy naprawdę jest potrzeba, trzeba go wzywać. Kiedy jest burza, kiedy są demony, kiedy paraliżuje cię życie, kiedy już nie radzisz sobie z czymś, kiedy nie wiesz jak. Owszem, wchodzisz w walkę, może nie od razu ci się uda. Może trzeba jeszcze przećwiczyć kilka chwytów, uderzeń, ciosów, ale w końcu zadasz ten cios. Bo ten miecz nigdy nie pęka. Jest im imię Jezusa Chrystusa. Amen.